I'll be there soon.
Cześć! Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was modyfikację Inside Turna z różnymi fajnymi obrotami. Będą dwie wersje. Pokażemy.
Czyli pattern wygląda w ten sposób. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Bądź druga wersja. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Ok, zajmijmy się najpierw wersją pierwszą. Prowadzimy inside turn z tą różnicą, panowie, że zostaję ze swoją lewą ręką na wysokości ramion szyi partnerki. Zobaczcie jeszcze raz. Mamy raz, dwa, trzy i cztery. Zauważcie, że moja ręka cały czas jest w kontakcie z partnerką i teraz delikatnie miziam partnerkę przez jej lewe ramię kotwica. Zauważcie, że kończymy ten pattern w odwrotnym trzymaniu. Dla followerek
Dla followerek mamy taki sam footwork jak w Inside Turnie. Jeżeli chodzi o rękę, partner, chcąc zrobić tę wersję, będzie rozluźniał connection, więc my nie wyciągamy swojej ręki do góry na siłę, tylko czekamy na to, jak partner poprowadzi. Jeżeli ta ręka będzie rozluźniona, to znaczy, że będzie chciał zrobić tę wersję z przesmyraniem po plecach.
mamy raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć.
Raz.
Teraz panowie.
Więc zwalnia mi prawą rękę, przechwytuję lewą.
Ok, teraz panowie schodzimy w lewo po skosie, jak do underarm turna, z tą różnicą, że na dwa mamy prep. Raz, prep. Zauważcie, że moja ręka jest już na wysokości mniej więcej klatki piersiowej partnerki, żebyście nie zostawali z ręką w dole. Następnie wyprowadzamy partnerkę dwoma obrotami, dwoma spinami. Mamy 3 i 4, wchodzę na slot, kotwica. Zobaczcie z tej strony. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Raz, prep, 3 i 4, 5 i 6.
Followerki, pamiętajcie o tym, żeby mieć rękę w obrocie cały czas przed sobą, nie wpadać na dwa, ponieważ to jest nasz normalny prep.
Druga wersja z wyjściem free spinem. Mamy dokładnie takie samo wejście, czyli inside turn na wysokości ramion partnerki 4, 5 i 6. Następnie liderzy idziemy jak free spin, czyli pierwszy kroczek do tyłu, schodzę z drogi partnerki. Pamiętajcie, że tutaj mamy cały czas naciąg. Na 2 leciutko prepuję partnerkę, odpuszczam connection. Teraz mamy 3 i 4, 5 i 6. Zobaczcie z tej strony. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i free spin. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć.
Dziękujemy za dziś. Do zobaczenia jutro.
Dzięki.
Be there soon.
I'll be there soon.
Oh, I'll be
Crash the waves that the water makes for you.
if you want me.
I'll be there soon.
Oh, I'll be
I'll be there soon.
if you want.
Oh, you're too cold.